Drogi pamiętniku, dziś opowiem Ci o uzdrowieniach dotyczących dwóch zwyczajnych kobiet. Czy pamiętasz historię Anny albo Elżbiety? Podobnie jak u nich, na własne oczy widziałem cud narodzin dziecka, które nie powinno się narodzić. To prawda. Kamila była piękną dziewczyną, która nie mogła mieć dzieci. Mimo iż próbowała z mężem jakoś temu zaradzić, nigdy się nie udawało. Okazało się na badaniach, że jedyny sprawny jajnik obumarł, bo drugi był zawiązany przy operacji woreczka żółciowego, którą miała w młodości. Taka całkowita bezpłodność była niemożliwa do przejścia. Potrzebna była interwencja Boża. Kamila, wiedząc o tym, wybrała się na seminarium Odnowy w Duchu Świętym i tam modliła się o cud. A młoda i drobna kobieta o imieniu Anna dodawała jej siły mocą swojej modlitwy. Po powrocie do domu i spotkaniu się z mężem, Kamila zrobiła test ciążowy. Tydzień po owej modlitwie okazało się, że jest w ciąży. To dziwne uczucie być świadkiem tych wydarzeń, cudownego zajścia w ciążę, 9 miesięcy błogosławionego stanu i narodzin małego Jana, który miał nigdy się nie narodzić. Bóg jest zdecydowanie lepszy niż wszystko, co ci opisuję, i często potwierdza nauczanie Jezusa głoszone przez nowych uczniów znakami. Podczas jednej z sesji seminarium Odnowy w 2017 rozdziale Dziejów, tuż za ścianą odbywała się modlitwa za kobietę z widoczną skoliozą kręgosłupa. Modlitwę prowadziła Kasia, kobieta znana ze swojej wiary i niespotykanej odwagi w głoszeniu i modlitwie. Podczas tej sesji chora kobieta przebaczyła swoim rodzicom każdą krzywdę wyrządzoną jej w dzieciństwie i dorosłym życiu. Jej przebaczenie było tak silne i głębokie, że to, co się zadziało zaraz potem, było tego cudowną konsekwencją. Kasia położyła swoją dłoń na krzywym kręgosłupie kobiety i poprosiła w imię Jezusa o uzdrowienie ze skoliozy. W trakcie modlitwy językami czuła pod własną dłonią, jak kręgosłup się prostuje, a sylwetka wraca do normalnego funkcjonowania. Czy nie kojarzy ci się owa historia, dociekający pamiętniku, z dobrą nowiną o Jezusie opisaną przez Łukasza?
A była tam kobieta, która od 18 lat miała ducha niemocy, była pochylona i w żaden sposób nie mogła się wyprostować. Gdy Jezus ją zobaczył, przywołał ją i rzekł do niej: Niewiasto, jesteś wolna od swojej niemocy. Położył na nią ręce, a natychmiast wyprostowała się i chwaliła Boga. Jak widzisz, nasz obecny czas jest taki sam, pełny uczniów i obecności Jezusa Chrystusa. Przecież obiecał, że będzie z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.